Dobry wieczór, moi kochani. Widzę, że już się zgromadziliście. Nalejcie sobie dobrego alkoholu. Rozsiądźcie się wygodnie. Zapraszam na kolejny odcinek przygód reportera. Ty, zostaw ten popcorn. Tak, do ciebie mówię. Nie wiesz, że w kinie nie wolno na horrorach jeść popcornu? Na każdym innym filmie jak najbardziej wcinaj sobie popcorn. Ale nie podczas horroru. Nawet nie wiecie, jak to rozpieprza klimat. Może wam to nie przeszkadza, jak sami jecie. Bo tu się zgadzam, też uwielbiam popcorn, uwielbiam go jeść. Ale nie w kinie. <clears throat> Nic, są dwie rzeczy, które po prostu miażdżą mnie w kinie i doprowadzają do szału. To jest właśnie jak ktoś ciamka popcorn, siorbie kole. A druga rzecz to laski, które albo się cały czas śmieją, albo gadają, albo twierdzą, o jaki ten film jest głupi, jaki on jest niefajny, żeby dało się wyciągnąć facetowi do kina. No nie mogę, a im bardziej narasta akcja, napięcie, tym jakby ktoś im podkręcał kuźwa jebany potencjometr i coraz głośniej, coraz głośniej, coraz głośniej, no bo przecież tak. No wiem, że w ten sposób maskują lęk, ale to jest tak wkurwiające, mam ochotę wstać i kogoś pobić wtedy. Ależ to jest głupie. Noż kurwa, ludzie, odrobinę powagi. Ja trafiłem do mięsnego czy do laboratorium? No point of interest. Znowu mam takie reminiscencje z Fira. Jakby tu Alma była. <clears throat> Projekt Walrider. Raport wstępny postmortem. Adnotacja. Poniższe materiały mają zostać przepisane i zredagowane, by pasowały pod względem prawnym do wymagań dokumentacji Murkoff Corp. Zobacz formularz 4083. Autor Jennifer Roland. Notatki. Moja 14. autopsja pacjenta projektu Walrider nie wykazała żadnych innych oznak przyjmowania terapii niż wszystkie pozostałe autopsje. Zaistniał lekki wzrost poziomu migracji komórkowej i morfogenezy, włącznie z efektami podobnymi do tych towarzyszących zastosowaniu hormonu wzrostu.
Ale nic, co sugerowałoby powstanie świadomej, niezależnej chmary. Jestem strasznie zmęczona. Zaczynam w siebie wątpić. Wyślę wstępne podanie o urlop. Wykorzystywanie tak wykończonych i już prowokowanych pacjentów to więcej niż może znieść moja psychika. Być może zasugerują pokładanie mniejszych nadziei w niespójnych teoriach starego nazisty i przejście do użycia prostszej maszyny opartej o MSP. Z pewnością będą sugerować ograniczenie chemii. Ochrona Markow zabija pacjenta 921 po tym, jak przeżył podanie takiej ilości środków uspokajających, która rozłożyła całą drużynę hokejową. Obawiam się, że zachodzi nieproduktywna interakcja między środkami uspokajającymi a tymi używanymi przy terapii hormonalnej. Eksperyment idzie nie tak. A pozostając sobie w kręgu horrorów, bo przecież taki wdzięczny, wdzięczny temat przy grze w horrory, to obejrzałem kolejny film, odświeżyłem właściwie. Nie pamiętam polskiego tytułu, ale po angielsku brzmiał on The Curse of Crimson Altar z młodym, znaczy młodym jak młodym, Christopherem Lee, czyli znanym nam z Władcy Pierścieni na przykład. Zobaczmy, co tutaj jest. I to kolejny horror, który zaliczam do jednego z moich ulubionych. Chociaż właściwie to nie jest tak naprawdę do końca horror, bardziej bym powiedział, że to jest film grozy, może dreszczowiec bardziej. <clears throat> Generalnie głównym bohaterem jest antykwariusz, młody koleś, który sprzedaje zabytkowe rzeczy razem z bratem. Brat jeździ po świecie, skupuje rzeczy, a ten sprzedaje. No i któregoś dnia dostaje list od brata, że już wraca, bo jest zmęczony. List został wysłany 7 dni wcześniej, a więc chyba 7 dni wcześniej to było coś takiego. W każdym razie minęło kawał czasu zanim i zero odzewu od brata. I co teraz? Właściwie zacząłem biec w drugą stronę, nie wiedzieć czemu. Ale coś się niedobrego tutaj dzieje. Hej, piggy, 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 piggy. A to co to jest? Gość, co nim lata. <laughs> Oh fucking hell!
O fucking hell! Gość, co go przemielił. Zobaczmy, może tam się otworzyły drzwi. Ale chyba nie. Trzeba będzie wracać z powrotem. No i postanawia wyruszyć na poszukiwanie brata. No jak to brat brata, nie? No to samo się przez się rozumie. I trafia do miejscowości Grey Marsh, z której wywodziła się też zresztą jego rodzina. I tam trafia do wielkiej posiadłości takiego miejscowego bogacza, który mieszka tam samotnie z córką. Nie, z córką, z siostrzenicą bodajże.
Try to explain.
Okej, zamknęło się za nami.
I am supposed to be dead. No, no such luck.
Dzień dobry.
I am older than sin, but somehow the only one left.
A więc ty jesteś tym starym nazistą.
Because of Billy.
Dlaczego na przykład... Aha, dobra.
Takes
Spryciarze, złamany karabin.
He may think I'm his father. He certainly loves me, poor idiot. Do you know what this environment
I tam dzieją się dosyć
It warns of a nanohazard.
dziwne rzeczy.
Microscopic machines.
Teoretycznie brata nikt tam nie widział.
Technology we have had for decades but never mastered.
Natomiast
You know, discovered in my research
list wysłany od niego był właśnie na papeterii tego gościa, tego bogacza.
turning the cells in the human body into nanofactories.
I on tam zostaje poszukiwać brata i zaczynają się dziać dziwne rzeczy, pewna tajemnica, trupy z szafy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Instead of functional cells to produce molecules, but through psychosomatic connection, we engineered the precise molecules necessary.
I też jeszcze bardziej niż ostatnio wspominany Sentinel, ten film jeszcze bardziej buduje jakby klimat, nastrój.
Mind over body. Foolish and wrong to think
Nie ma tam efektów specjalnych praktycznie. Jest tajemnica.
to use madmen to make something so simple.
I na tym opiera się jakby cały film.
You have to stop him. Murder Billy.
Generalnie w tle jest legenda o czarownicy,
Turn off his life support, his anesthesia. You have to undo what I've done.
historia jakby tam,
No one can get out of the place while he lives.
kawałek historii miejscowości.
You must kill him.
I wszystko zaczyna tam gęstnieć, jak już kiedyś wspominany przeze mnie stygnący rosół.
He achieved something like
Mówisz pan coś jeszcze? Jakiś dziwny <clears throat> glitchobak. Natomiast to, co już absolutnie i bez reszty zachwyciło mnie, pewnie nie w tym kierunku, a może w tym? To to, że gra tam Boris Karloff, już taki bardzo podstarzały, ale jednak gra Boris Karloff. Kto interesuje się horrorem, myślę, że absolutnie nie trzeba przedstawiać tej postaci. <laughs> Dzisiaj na obiad będą flaczki. Posprawdzajmy tu jeszcze inne miejscówki. Może jest tu gdzieś jakaś jeszcze dokumentacja. Ja myślę, że oni tutaj wszyscy cierpieli na strasznie ostry przypadek biegunki. Dobra. Nie! Dlaczego mnie atakujesz? Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Ja nic nie zrobiłem, nie chcę! Atmosfera gęstnieje. Emocje jak mały chuj. Nie chcę, żebyś zrobił ze mną to, co z wielkim parówkowym skrytożercą. O Jesus. Nie, naprawdę, proszę, nie, no, nie.
A może to ty jesteś ten Billy, co? Chwila oddechu. Uwaga dla całego personelu od konsultanta MM008 Rudolfa Wernickiego. Test podyktowany. Nie oddawajcie czci chmarze, ani nie pozwalajcie urojeniom pacjentów na was wpłynąć. Każda świadoma istota oparta o tę technologię będzie tak dalece od nas lepsza, że złudzenie boskości będzie zrozumiałe. Zawsze spoglądaliśmy w chaos i nazywaliśmy go Bogiem. Teraz jesteśmy obdarzeni taką mocą, że ta wiara mogłaby nas zniszczyć. Nie dajcie się omamić, pamiętajcie, jesteście ludźmi nauki. No właśnie widzę, jak wszyscy oni byli ludźmi nauki. Na wszelki wypadek. Uff. Jest zabawowo, rozrywkowo, o fucking hell. No po prostu fear. Fear jak 150. Oczywiście pierwszy, bo pozostałe nie można uznać szczególnie za horrory. Coś tu się da poklikać? Tu coś pik, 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 pik. I have no idea what I'm doing, but I'm doing this very well. Wyłącz aparaturę podtrzymującą życie. Dawaj dokumentację. Plan konserwacji komory z polem morfogenicznym. Aby nie zrobić krzywdy pacjentom, komora maszyny morfogenicznej wymaga codziennego przeglądu wszystkich najważniejszych systemów. System pierwszy. W trakcie kuracji w zbiorniku płynów podtrzymujących życie należy regularnie wymieniać nasycone tlenem perfluorowym. Ważne. Środki znieczulające podawane są dzięki ciśnieniu osmotycznemu. Brak znieczulenia może powodować ból, który potencjalnie może przeszkodzić w eksperymencie. System drugi. Generator zapewnia dostęp do prądu. Co godzinę należy go odpowiednio zasilać i konserwować. System trzeci. W przypadku awarii lub zniszczenia systemów 1 i 2 oraz dopóki nie pojawią się technicy, uaktywni się system bezpieczeństwa, który zapewnia minimalne funkcje podtrzymywania życia. Wyłączenie tego systemu zaskutkuje natychmiastową śmiercią pacjenta. Tak, tak, tak. Nie jest aktywowany, nie może być włączony. No po prostu super. O, ktoś tu chyba wybuchł. Co się gapisz? Proszę się rozejść, tu nie ma nic ciekawego. Pik, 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 pik. Nope. Nie tędy nas droga wiedzie, a właściwie chłopaki z Red Barrels, którym zawdzięczamy jakże tą niesamowitą, fantastyczną, przyjemną i rodzinną rozrywkę, jaką jest Outlast.
Pa, pa, pa. Pa, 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 pa. Pa, pa, pa. Będę musiał kupić nowe buty po tej grze, w sensie dla postaci, bo przecież to tak ojebane krwią, fekaliami i innymi rzeczami, że to się w pale nie mieści. Kolejny dokumencik, tak jest! Zbieramy lore. Z osobistych dokumentów doktora Wernickiego. Frankenstein albo Współczesny Prometeusz, autorstwa Mary Shelley, anonimowa publikacja z 1880 roku, rozdział 4, fragment. Naucz się ode mnie, jeśli nie od moich poprzedników, przynajmniej na moim przykładzie, jak niebezpieczne jest zdobywanie wiedzy, jak o wiele szczęśliwszy jest skromny człowiek od tego, który chce stać się potężniejszy, niż pozwala jego natura. Jo. Jo. No i co? Gdzie mam włączyć to zasilanie? Tell me! Tell me now! Czemu mi to robisz? Dlaczego oni nie mogą mieć tych rzeczy? O fucking hell. Gonimy, gonimy, gonimy! Bill jest wściekły. Teraz ma już powody. Czy teraz przy użyciu mojej rączki mogę tego dokonać? Chyba jeszcze nie. To co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Gdzie jest prąd? Gdzie jest prąd? A, tu jest prąd. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Ej, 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 ej. Run for it!
Nie przestaje biec, serce nie przestaje mi walić. Spodnie napełniają się rytmicznie. Ale byłby fuck up, jakbym tu spadnie. Matko święta. Szybko! Jaki fart! Chwila zawahania. I byłoby po mnie. Gość jak mnie śmignął. Zdaje się, że teraz będziemy mieli chwilę spokoju. Dołączono formularz pozwolenie na przeniesienie dla pacjenta Williama Hope'a z programu psychiatrycznego Murkoff przy szpitalu Mount Massive w Colorado, USA. Formularz jest standardowy. Wszystkie wymagane rubryki zostały już wypełnione. Najwyraźniej Billy nie jest świadomy niedawnego kontrolowania zatrzymania krążenia u jego matki. Poddaje się eksperymentowi pod wpływem przekonania bezpodstawnego o honorariach wypłacanych matce oraz znacznych datkach dla jej kościoła. Wernicke, przeczytawszy jego sprawozdania ze snów, uważa, że chłopak ma ogromny potencjał terapeutyczny czy traumatyczny. Nie doczytałem, usunąłem, zamknąłem. Dobra, teraz trzeba jakoś wrócić, nie? But how? Może Billy'ego już nie ma. A może jest? Zaraz się drzwi odsuną, tam mówię, tu jestem! Ale biegnijmy na wszelki wypadek. <clears throat> Nie! Billy! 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 Jak ty, chłopie, przeżyłeś upadek z takiej wysokości, to ja nie rozumiem. Ale okej. Szybko na dół, szybko, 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 szybko.
Przykro mi, Billy. O! Nie, nie, nie! Ty nie jesteś Billy? O kuźwa. Nie, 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 nie! Moja kamerka. Aaaa! Co jest? Zrobiłem wszystko dobrze! Czemu mi to robisz? Czy on wszedł we mnie? Czy mi się tylko wydawało? Ale YouTube będą kochać ten film. Ucieknij. To jest bardzo dobre zadanie. Aha, dobra, jestem tak pobijany. Super, chłopaki. Dobre, dobre, podoba mi się to. O, gość, co mnie sponiewierał, że ty w ogóle żyjesz jeszcze jakimkolwiek cudem. Dobre. Po prostu genialne. Czy naszemu bohaterowi uda się uciec? Czy... Patrz, co mi zrobił! Czy przeżyje? Czy duch jest w nim? Czy ta historia zakończy się tragicznie? Po tylu perypetiach. Tyle przeżyliśmy. To się nie może tak skończyć. Nie pamiętam, jakie wątki poruszałem w tym odcinku. Nie wiem, czy je skończyłem. No, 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 dlaczego nie? Fuck you! Fuck you! Why? Głupi nazista.
Gott in Himmel. You have become the host.
Jednak był we mnie. Nasty!
Dotarliśmy, moi drodzy, do końca historii. Jak się z tym czujecie? Było ostro. Było strasznie. Ja się bawiłem świetnie. Powiem wam, że kiedyś miałem jedno krótkie, bardzo krótkie podejście do Outlasta. Właściwie tam, no, mniej więcej obejmowało to pierwszy odcinek tej serii. I jakoś skończyłem. Nie, coś mnie oderwało, nie chciałem się do tego wracać. Dzięki wam, dzięki swojemu samozaparciu, dla tych paru osób, które mnie oglądają, siadłem drugi raz do Outlasta i naprawdę bawiłem się świetnie. Naprawdę to jest genialny horror. Ja się nie dziwię, że każdy szanujący się youtuber gra w Outlasta i pokazuje, jak sra w pory przy tej grze. Ja se na pewno, jeśli obejrzę sobie tą serię jeszcze raz na końcu, no to pewnie znajdę tam jakieś masę niedorzeczności, że w trakcie gry było widać, prawda, niesamowite możliwości naszego reportera i tak dalej, i tak dalej, ale horror nie polega na tym, żeby go analizować, o tym pamiętajcie, nie patrzcie na tym pod tym kątem. Horror dzieje się tu i teraz, tu i teraz się boimy i jeśli się boimy, no to horror spełnia jak najbardziej swoje zadanie. Także dzięki wam wszystkim za cierpliwość. Jeśli macie jakieś pomysły, w co mogę zagrać po tym Outlaście, dajcie znać. Ja na pewno mam jakieś tam swoje propozycje, ale jestem ciekawy, co wy chcielibyście zobaczyć. Przy czym ja się mam bać, zaskoczcie mnie. Nie musi być to tytuł duży, dużego studia, średniego. Może to być jakiś niszowy, indykowy temat, jak najbardziej jestem za. I pamiętajcie, zajrzyjcie sobie do The Curse of Crimson Altar z Christopherem Lee i Borisem Karloffem. Myślę, że spodoba wam się ten film. Jeśli lubicie klimaty tajemnicy, mało efektów specjalnych do służących straszenia i budowanie klimatu, to jak najbardziej myślę, że ten film wam się spodoba. Także dziękuję wam wszystkim. Nie bójcie się ciemności. Trzymajcie się. Do zobaczenia za tydzień. Albo przy White Night. Polecam drugą serię La Kupakabra. Pa, pa!